Czytanie z Księgi Syracydesa. Zło, złość i gniew są obrzydliwościami, których pełen jest grzesznik. Tego, który się mści, spotka zemsta od Pana. On grzechy jego dokładnie zachowa w pamięci. Odpuść winę bliźniemu, a wówczas, gdy błagać będziesz, zostaną ci odpuszczone grzechy. Gdy człowiek żywi złość przeciw drugiemu, jakże u Pana szukać będzie uzdrowienia? Nie ma on miłosierdzia nad człowiekiem do siebie podobnym. Jakże błagać będzie o odpuszczenie swoich własnych grzechów? Sam będąc ciałem trwa w nienawiści. Któż więc odpokutuje za jego przewinienia? Pamiętaj na ostatnie rzeczy i przestań nienawidzieć na przykład ciała na śmierć i trzymaj się przykazań. Pamiętaj na przykazania i nie miej w nienawiści bliźniego, na przymierze Najwyższego i daruj obrazę. Oto Słowo Boże.
Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. Błogosław duszo moja Pana i wszystko, co jest we mnie, święte imię Jego. Błogosław duszo moja Pana i nie zapominaj o wszystkich Jego dobrodziejstwach. Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. On dopuszcza wszystkie twoje winy i leczy wszystkie choroby. On twoje życie ratuje od zguby, obdarza cię łaską i zmiłowaniem. Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. Nie zapamiętuje się w sporze, nie płonie gniewiem na wieki, nie postępuje z nami według naszych grzechów, ani według win naszych nam nie odpłaca. Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia.
Bo jak wysoko niebo wznosi się nad ziemią, tak wielka jest łaska Pana nad Jego czcicieli. Jak odległy jest wschód od zachodu, tak daleko odsunął od nas nasze winy. Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, nikt z nas nie żyje dla siebie, nikt nie umiera dla siebie. Jeżeli bowiem żyjemy, żyjemy dla Pana. Jeżeli zaś umieramy, umieramy dla Pana. I w życiu więc, i w śmierci należymy do Pana. Po to bowiem Chrystus umarł i powrócił do życia, by zapanować nad, tak nad umarłymi, jak i nad żywymi. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Alleluja, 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 alleluja. Daję wam przykazanie nowe, abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem. Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Piotr zbliżył się do Jezusa i zapytał: Panie, ile razy mam przebaczać, jeśli mój brat wykroczy przeciwko mnie, czy aż siedem razy? Jezus mu odrzekł: nie mówię ci, że aż siedem razy, lecz aż siedemdziesiąt siedem razy. Dlatego podobne jest Królestwo Niebieskie do króla, który chciał się rozliczyć ze swymi sługami. Gdy zaczął się rozliczać, przyprowadzono mu jednego, który mu był winien dziesięć tysięcy talentów. Ponieważ nie miał z czego ich oddać, Pan kazał sprzedać go razem z żoną, dziećmi i całym jego mieniem, aby tak dług odzyskać. Wtedy sługa upadł przed nim i prosił go: Panie, miej cierpliwość nade mną, a wszystko ci oddam. Pan ulitował się nad tym sługą, uwolnił go i dług mu darował. Lecz gdy sługa ów wyszedł, spotkał jednego ze współsług, który mu był winien sto denarów. Chwycił go i zaczął dusić, mówiąc: oddaj, coś winien. Jego współsługa upadł przed nim i prosił go: miej cierpliwość nade mną, a oddam tobie. On jednak nie chciał, lecz poszedł i wtrącił go do więzienia, dopóki nie odda długu.
Współsłudzy jego, widząc, co się działo, bardzo się zasmucili, poszli i opowiedzieli swemu panu wszystko, co zaszło. Wtedy pan jego wezwał go przed siebie i rzekł mu: sługo niegodziwy, darowałem ci cały ten dług, ponieważ mnie prosiłeś. Czyż więc i ty nie powinieneś był ulitować się nad swym współsługą, jak ja ulitowałem się nad tobą? I uniesiony gniewem pan jego kazał wydać go katom, dopóki mu całego długu nie odda. Podobnie uczyni wam Ojciec mój niebieski, jeżeli każdy z was nie przebaczy serca swemu bratu. Oto słowo Pańskie. Chwała. Chrystusowa Ewangelii zgładzał nasze grzechy. Panie Jezu, mówisz o królu, który chciał się rozliczyć ze swymi sługami. Kim jest ten król? Kogo miałeś na myśli? Tak, tym królem jesteś Ty, który kiedyś rozliczysz się ze swymi wszystkimi sługami. Dopowiedzmy, też i z nami. I tenże król tutaj przedstawiony jest jako przebaczający, tak, który ulitował się nad sługą zadłużonym. Uwolnił go i dług mu darował. Tak, to jest równe przebaczeniu. I o przebaczeniu dzisiaj chcesz nam powiedzieć. A to jest trudne darować komuś dług, przebaczyć. Trudne jest to. Żebyśmy to lepiej rozumieli, to dzisiaj w sobotę, jak zawsze o tej porze, prosimy Twoją Matkę, Żebyśmy to zrozumieli, żeby nam, tak jak ona to potrafi, podsuwała swoje myśli. Ona, która najlepiej potrafiła słuchać Ducha Świętego i też tego Ducha Świętego prosimy o zrozumienie przebaczenia tego, co jest nam w życiu tak bardzo potrzebne. Tak, Mario, Ty jesteś obserwatorką naszego życia, naszych rodzin. I tak w Kanie Galilejskiej, tak i teraz przypatrujesz się naszym rodzinom, czego nam najbardziej potrzeba. Tam wina zabrakło. Oczywiście to symbol. Ale my wiemy, że w naszych rodzinach może nie brakuje wina, nie brakuje, ale może, może zabraknąć właśnie przebaczenia, wzajemnego przebaczenia. I też, Maryjo, Ty wiesz, że Twój Syn jest gotów nam przebaczyć, ale jeśli będziemy Go o to prosić, podobnie jak to mamy prosić Ojca. Panie Jezu, Ty nas nauczyłeś tej pięknej modlitwy, Ojcze nasz, przebacz nam nasze winy, jako i my przebaczamy naszym winowajcom. Tak, Panie Jezu, prosimy o przebaczenie win, a myśląc o Matce Najświętszej, to wiemy, że też Maryja, Ty, Maryjo, wraz z nami prosisz o przebaczenie, bo my przecież modlimy się do Ciebie. Zdrowaś Mario, módl się za nami grzesznymi. Tak. I to znaczy, że Ty wstawiasz się za nami grzesznymi u Boga Ojca, tak jak matka stawia się za swoimi dziećmi, oczywiście czasami też u ojca. To tak jest, że matka straszy ojcem, ja to pamiętam. Tak, matka straszy ojcem. Tak, a gdyby ojciec był zły, nie, ojciec jest sprawiedliwy, matka wszystko przepuści, wszystko zapomni. Ojciec nie. Tak, dopiero co dzisiaj miałem telefon. Co zrobić z synem, który wciąż długi, długi, kredyty, mnóstwo, jeszcze jeden kredyt, dziewięćdziesiąt tysięcy. Matka jest gotowa przebaczyć, a synek, ojciec mówi, o mój kochany, pójdziesz do więzienia.
Tak. Tak, Panie Jezu, trzeba zapłacić czasem, coś z siebie dać, a nie tylko Panie Jezu, ukorzę Cię przed Tobą, wszystko będzie darowane. A Ty mówisz, mój kochany, żeby Tobie był podarowany, Bóg Ojciec darował, to popatrz. Ja poszedłem na krzyż. To nie jest tak zupełnie darmowe przebaczenie. To, co ja mam za ciebie cierpieć, a ty tylko skiniesz głową, przebacz i ma być załatwione. Tak byśmy chcieli, tak, bo jesteś taki miłosierny, ty wszystko za nas zrobisz, możesz cierpieć za nas, bo jesteś taki fajny, kochany. Tak. A chcemy z tobą zmartwychwstać. Cierpieć nie, ale zmartwychwstać do życia wiecznego, do Królestwa Niebieskiego. Tak, tego bardzo chcemy. I co chcemy za to dać? Za nic wszystko. Tak, Panie Jezu, czy to byłoby szczęście? Czy to byłoby nasze szczęście? Nie wyobrażam sobie takiego szczęścia z poczuciem, że ktoś za mnie cierpiał, a ja nic, a ja nic, nic siebie nie dałem. Oczywiście, Panie Jezu, Bóg Ojciec nie jest naiwny. Jeśli my nie damy czegoś z siebie, to też będą tego konsekwencje. I człowiek żywi złość przeciw drugiemu, jakże u Pana szukać będzie uzdrowienia? A my szukamy uzdrowienia, Panie Boże, ulecz nas z pandemii i wszystkich innych chorób, które nam zagrażają. A Ty mówisz, jeśli człowiek żywi złość przeciw drugiemu. Co to znaczy czynić złość przeciw drugiemu? Zabijać tego drugiego. Tak, my zabijamy, a Ty masz nas wysłuchiwać, uzdrawiać ludzkość, tak, kochaną ludzkość, a ona se będzie grzeszyła. Podaję jeden tylko przykład, a my wiemy, tych grzeszków jest więcej. Chciałby się powiedzieć, coraz więcej, coraz więcej. A co my na to? Tak, Maryjo, to są Twoje myśli Ducha Świętego.
Nas przekonałaś. A jak teraz przekonać? Jak teraz przekonać? Tak, tego Twojego ewangelicznego sługę, któremu król darował, a sam nie ulitował się nad współsługą. Jak przekonać tegoż? Oczywiście, Panie Jezu, mówisz, jeśli ten współsługa nie zmądrzeje, nie opamięta się, to go spotka kara. Uniesiony gniewem Pan jego kazał wydać go katom, dopóki mu całego długu nie odda. Panie Jezu, Ty wiesz, że nie pragniemy tego, ale Ty nie żartujesz. Nie żartujesz. Jeśli ludzkość się nie opamięta, no właśnie, to może nastąpić. Ale nie chcemy tego, Panie Jezu. Chcemy robić wszystko, co można, żeby się jednak ludzie opamiętali. Co my możemy zrobić? Oczywiście prosimy Cię o mądrość, żebyśmy potrafili mówić tam, gdzie jesteśmy, nawoływać do zachowywania przykazań, do pokuty. Ale najpierw jest modlitwa i wiara. Wiara w to, że Ty jesteś wszechmocny. Ty jesteś wszechmocny i żebyśmy potrafili przekazywać właśnie tę wiarę, którą wypowiadamy. Modlę się za wszystkich ludzi o poczucie odpowiedzialności, aby pamiętali, że za dobre czyny będzie nagroda, a za złe kara. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkich ludzi, którzy wnieśli do naszego życia dobroć, za wszystkich ludzi, którzy wybaczyli nam nasze słabości, abyśmy umieli również tak naszym bliźnim czynić. Ciebie prosimy.
Módlmy się o pokój na świecie, o zjednoczenie chrześcijan. Ciebie prosimy.
Módlmy się za naszych braci, którzy, których trawią płomienie, szczególnie za Edison, aby nie musiała uciekać ze swoimi dziećmi, bo pożary idą coraz bardziej w ich stronę. Ciebie prosimy.
Panie.
Módlmy się za wszystkich zatwardziałych grzeszników, aby dobry Bóg oświecił ich i mogli wrócić na łono Kościoła. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się w intencji Ojca Świętego o pokój na świecie, za prześladowanych, za wiarę, za naszą ojczyznę, nasze rodziny, dzieci i młodzież, aby były silne Bogiem. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Przebaczajmy siedemdziesiąt siedem razy bliźniemu. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się, aby nie tylko w naszej ojczyźnie, ale na całym świecie respektowane było prawo do życia od poczęcia do naturalnej śmierci. I módlmy się też za wszystkich rodziców, którzy kiedyś zdecydowali się na aborcję, aby szczerze za to żałowali. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
I za Joannę, za której sprawowana jest ta Eucharystia. Panie Jezu, wynagródź jej zaangażowanie i w naszej kaplicy, co dla naszej kaplicy robi, by była szczęśliwą żoną, matką, w przyszłości może babcią. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy w Duchu Świętym, za wstawiennictwem Matki Najświętszej przez Chrystusa Pana naszego. Pan mój wódz i pasterz mój, o jak szczęśliwy mój los. Gdy mnie Pan jako pasterz prowadzi, wszystko mam, czego chcę. Bujnej trawie mi pasiem pozwala, na zieloną wiedzie król. Do ożywczej prowadzi krynicy, by spoczął i pokrzepił siły. Pan mój wódz i Pan, o jak szczęśliwy mój los. On mnie wiedzie ścieżkami prostymi, o mnie troszczy się sam. Choćbyś wiódł mnie doliną pochmurą, nie ogarnie mnie lęk, bo nic złego mnie spotkać nie może, gdy czuwasz, Panie, nade mną. Pan mój wódz i pasterz, O, jak szczęśliwy mój los, Twoja laska pasterska mnie broni, idę ufny w Twą moc. Ty zastawiasz mi ucztę wspaniałą, że zazdrości mi wróg. Wonnościami namaszczasz mi skronie, a kielich mój przeobfity. Pan mój wódz i pasterz.